Maszeruję, troszkę nucę, do śmietnika worek wrzucę, hopsasa!
<laughs> Nieźle się dziś zabawimy, Command X. Wymieszamy kody, zhakujemy wszystkie systemy i dodamy miastu kolorów. Zobaczysz, jakie to zabawne. Bohaterowie nie zdążą nawet zauważyć ataku. Ha!
No to idę. Ups! Do tyłu, do tyłu! Do przodu. Tutaj czy... Czy tu? Oj! Niedobrze mi! Ojoj!
Podaj dźwięk, Powerboard! E? Co się stało z mikrofonem? Co się dzieje ze wszystkim? Muszę zawiadomić pozostałych. A! O! A! U!
Nie wiem, gdzie to wyrzucić. Który jest na plastik? Auć! Nie mogę. Może ten?
Hmm. Gitaryfik! To wszystko to śmiecie zmieszane. Plastik, szkło, papier. To wcale nie jest zabawne.
Jeśli reszta pojemników wygląda tak samo...
To będzie ekologiczna katastrofa!
Siemanko, kochani mieszkańcy. Mieliśmy nijakie nudne miasteczko So Boring, w którym nic się nie działo, ale przybywa moja kumpela, złoczyńca, moja Sweet Game Leech, aby do gry dodać nieco kolorów. Tym razem ostro przesadziłaś, Game Glitch! Mm, chodźmy jej poszukać, a wy zajmiecie się segregacją śmieci. To będzie bardzo gorący temat. Dość tego, Game Glitch! Tylko ciebie tu brakowało. Przygotuj się na piękny game over.
Game Glitch.
Ua!
Gitaryfik.
Yeah!
Fuj, to wszystko jest wymieszane, co za bałagan! <laughs> Dobrze w tym wyglądasz.
Zgubiliście coś?
Potrzebujemy waszej pomocy.
Naszej?
Powstrzymaj tego wirusa, Glitch! Posunęłaś się za daleko! Ale ja tylko pozmieniałam niektóre kolory.
Twój wirus zaatakował również pojemniki ze śmieciami.
Co? Nie taki był plan.
Recykling to nie zabawa. Na planecie żyjemy wspólnie, bohaterowie i złoczyńcy.
Masz rację, Power Punch. Zostaw to mnie.
A? O! Recykling to nie taka trudna sprawa, koledzy! Do dzieła!
Gajda! Ha! Hmm. Ho!
A to twoja sterta, Game Glitch.
Ta, która brzydko pachnie, nad którą latają muchy, gdzie są larwy i...
Organiczna! Wszystko na swoje miejsce, koleżanko! Dla planety!
Nie zapomnij dać nam lajka.
I zasubskrybować nasz kanał.